Siema majstry w kolejnym odcinku. Teraz będę lakierował naszą bębkę, którą sobie przygotowaliśmy. Tu ładnie do rantu na wywijkę obkleiliśmy. Tutaj tak samo i tu był bardzo minimalny rant, wręcz go nie było. Pamiętajcie, żeby taśmę wtedy mocno tak docisnąć, by rant jak najmocniejszy powstał. I tutaj pamiętajcie, żeby jak najmniej lakieru dawać. Teraz będziemy sobie sprayem takim o robili te metalowe miejsca wszystkie. I tak to wygląda. Wszystko ładnie obkleiliśmy, żeby syf się nam nie dostawał. Układam statyw i zaczynamy lakierować, panowie. Lakierujemy farbą firmy Glasurit. Pokażę wam, jak to się tym maluje. To jest farba wodna. Tutaj znalazłem jeszcze ubytki, to je zaszpachlowałem. Po prostu ryski jakieś. A więc zapraszam do oglądania. Pryskamy to strasznie delikatnie, wręcz warstwą transparentną, bo jak damy to za mocno, to nam się kółka i takie ranty porobią. I to wtedy będzie na lakierze widać. Pamiętajcie? Tak dosłownie delikatnie. Teraz czekamy, aż to chwilkę podeschnie, z pięć minut i zaczynamy lakierowanie. Panowie, zaczynamy pierwszą warstwę. Pierwsza warstwa delikatna, nie za gruba, żeby nam się jakieś ranty nie potworzyły dziwne. Zobaczcie, jak ja to robię. Teraz czekamy, aż to przeschnie i drugą warstwę robimy grubszą. A teraz druga warstwa gruba.
Czekamy, czekamy pięć sześć minut, aż to ładnie nam przeschnie i robimy zapyłkę. Spauzuję teraz. Ok, panowie, teraz nakładamy ostatnią warstwę. Pamiętajcie, że maksymalnie do tego miejsca rozcieniować. I będziemy teraz mieszać lakier bezbarwny. Ostatnia warstwa. Teraz, gdy nam schnie farba, przed lakierem bezbarwnym, tutaj gdzie malowaliśmy farbą, a jest taśma na wywijkę, troszkę bardziej ją do góry podsuwamy, żeby zrobić taki odstęp z tego względu, że jak damy w te same miejsce jeszcze raz yy, lakier bezbarwny, to będzie rant za gruby i będzie ciężko go wypolerować. A tak jak sobie pod, podwiniemy, dużo szybciej i bezpiecznie go wypolerujemy, że nie przeszlifujemy. Tak to wygląda. Teraz czekamy, aż wszystko pięknie przeschnie i lakierujemy lakierem bezbarwnym. Ok, panowie, teraz nakładamy lakier bezbarwny. Lakier, który schnie trzydzieści minut w dwudziestu stopniach. E, fajnie się układa, fajnie się rozlewa, super struktury można nim robić. E, powiem wam, wam tak, drzwi teraz, pierwszą warstwę nakładamy całe kompletne drzwi łącznie z górą, boki tylne, tylko do tego miejsca nakładamy lakier bezbarwny. Zobaczcie, jak ja to robię. I dodam, że będę malował na ciut większym ciśnieniu, żeby ta struktura jak najdrobniejsza byłaa, bo to jest nowy Mercedes i on ma drobniejszą strukturę niż wcześniejsze modele.
Po pierwszej warstwie wygląda to petarda. Powiem wam, super. Jest naprawdę super, jestem zadowolony z pracy, którą tutaj wykonałem. Nie ma ża- żadnej nierówności, takiej fali dziwnej, ani nic. Powiem wam super, teraz czekamy do ośmiu minut i nakładam drugą warstwę i zobaczycie, jak układam strukturę, jak pracuję nad lakierem, jak wyrabiam strukturę, jak układam lakier. Ważne jest to przy nowych autach, żeby nie zrobić za gładko, za bardzo cytrynowo, tylko tak w miarę, żeby struktura pasowałaa do przednich drzwi oraz reszty samochodu. Zaraz, teraz pauzuję i za chwilkę wracam, będziecie dalej oglądali. Ok, majstry, wracam do was. Powiem, że lakier się już super ułożył, już oryginalna strukturka się sama zrobiła po pierwszej warstwie. Teraz robimy cienkie warstwy i kontrolujemy lakier bezbarwny, jak się układa. Patrzymy, jak on reaguje, jak się układa. I pamiętajcie, żeby drugą warstwę nie nalewać jak szaleni, bo poprzelewacie, nie? Po prostu. A to nie ma sensu potem polerować zacieki, więc patrzcie, jak ja to robię, jak najlepiej to wychodzi układanie struktury, żeby pięknie się ułożyła, żeby nie było zacieków. Oglądajcie.
Ok, ostatni raz, ale bardzo delikatnie. Ocenia, oceniamy teraz. Super. Wyszło super. Teraz, kiedy skończyliśmy lakierować, bierzemy, ściągamy z naszych rantów taśmę, żeby ten rant jak najdrobniejszy był. Teraz Wam pokażę efekt końcowy. Ważne jest tutaj zwracać uwagę, żeby za dużo materiału nie dać. Tu jest perfekcyjnie, nie będzie żadnego zacieku. Zobaczcie sobie, delikatna strukturka jest. Wygląda superancko. Tu jeden syfek się pojawił, którego sobie potem usuniemy. Przepraszam, ale kamera mi ostrości nie łapie. Może już się zapyliła od lakieru.
Ale wygląda obłędnie. Nagram wam za chwilkę dodatkowy filmik, jak to będę polerował, jak to spoleruję, efekt końcowy sam. Panowie, nie, zap- nie zapomnijcie o subskrypcji, lajkowaniu filmów, czy tam polubienia filmów i śledźcie, bądźcie na bieżąco. Zapraszam na mój Instagram Grycaj podłoga pro podłoga painter, na Facebooka Patryk Grycaj Lakiernictwo. Zapraszam do zadawania pytań i komentowania. Pozdrawiam.